Na święta marzenia życia, gdy Jezus w Betlejem rodzi się. Pod puchową pierzyną ja pragnę cię na święta, ty do domu przyjedź. Za granicą szukasz szczęścia, kiedy tu rodzina czeka z opłatkiem. Już na stole sianko dla ciebie tu jest. Więc wróć na święta, więc wróć na święta do domu, gdzie karpik, gdzie kutia, 12 dań, kapusta z grochem, a karpik jakiś taki z rzeki mulastej, w Auchan kupiony na promocji. Pan rzeźnik wziął go tam za kotarę, jeb mu w łeb i zawinął folię, oddał mi 6,50 za kilo, bez ości obiecywali, ale dużo ości było.